Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować mój zestaw nasadek 3/8 cala. Jest to zestaw metryczny firmy Gearwrench. Jest to zestaw numer 80552. Są to nasadki sześciokątne. Jest to zestaw 14-częściowy, wyprodukowany na Tajwanie. Przychodzi w takim oto opakowaniu. Dożywotnia gwarancja. Przejdźmy do samych nasadek. Zaletą tych nasadek tego zestawu jest to, że nie pomija on żadnego rozmiaru. Są to nasadki od 6 do 19 mm. Zaletą i głównym motywem, dla którego zdecydowałem się na zakup tych nasadek, jest ta oto szyna na nasadki. Ja przechowuję, transportuję moje narzędzia w torbie narzędziowej. To zajmuje bardzo mało miejsca. Z tej szyny one nie wypadają. Nie masz problemów z poszukiwaniem luźnych nasadek walających się gdzieś tam na dnie torby. Nigdy one nie wypadają. Dodatkowo ta szyna ma te otwory. Możesz wkręcić śrubę, wbić gwoździa, powiesić sobie na ścianie w warsztacie. Porozmawiajmy o zaletach tych nasadek. Tutaj mam inną nasadkę o rozmiarze 19 mm firmy WGB niemieckiej. Te nasadki są dużo krótsze. W ciasne miejsca okazuje się to bardzo pomocne. Tutaj porównamy nasadkę 3/8, 3/8 drive do pół cala. Również jest dużo krótsza. W ciasnych miejscach okazuje się to bardzo pomocne. Teraz porozmawiajmy o sposobach gwarantowania produktów Gearwrench. Nie złamałem żadnej z tych nasadek, natomiast ta jedna jest inna, holenderskiej firmy Senkis, ponieważ ja w moim zestawie otrzymałem dwie jedenastki. Zamiast 11, 12, 13 było 11, 11, 13. Żeby dostać tą nasadkę w rozmiarze 12, musiałbym wysłać tą ekstra jedenastkę kurierem do przedstawiciela firmy Gearwrench tu w Holandii. Co okazało się kosztować 9 euro. Zdecydowałem się na zakup tej oto nasadki. Jeśli chodzi o jakość wykonania, chrom tutaj jest, moje nasadki są porysowane ze względu na sposób transportowania. Ta szyna leży sobie luźno w torbie narzędziowej. Tutaj zobaczycie pewne brakujące części chromu. Tu zaczęło to odpadać. Jedyny problem miałem z tą nasadką 7 mm po używaniu jej z kluczem pneumatycznym na śrubie z takim malutkim łebkiem, że ta nasadka ledwo wchodziła tam. Przepuściła ta nasadka bardzo dużo razy. I tu powierzchownie, ze względu na to, że ten łeb tej śruby nie był taki głęboki, tylko są powierzchowne uszkodzenia. Ciągle można używać z normalnymi śrubami 7, ponieważ one wchodzą głębiej. Tutaj mamy tylko powierzchowne uszkodzenia. Czy poleciłbym Wam ten zestaw nasadek? Jeśli potrzebujecie czegoś, co zajmie Wam mało miejsca w torbie, nie pomija żadnego rozmiaru, to tak. Ze względu na cenę. Było to 56 euro za zestaw nasadek z dożywotnią gwarancją, która jest ciężka niestety do wyegzekwowania, czego wcześniej nie wiedziałem. <laughs> Też, o, dla Was będzie to zdecydowanie cięższe do wyegzekwowania. Nie byłem w stanie znaleźć tych nasadek dostępnych w Polsce. Byście musieli to odsyłać do innego kraju. To by było jeszcze droższe. Czy zdecydowałbym się na zakup tych nasadek jeszcze raz? Teraz najprawdopodobniej nie miałbym tego problemu, gdybym kupił inny zestaw. To był jedyny minus, największy minus tych nasadek, obsługi tego producenta. To był mój ostatni zakup z tej firmy, na razie nie planuję nowych. Dobrze, to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia wkrótce.